Cześć, z tej strony Alex i witam Cię w Akademii Wilka na egzaminie ósmoklasisty z grudnia 2017 roku. Dzisiaj robimy zadanie 20. I tutaj jest treść tego zadania, tak, trener chce zamówić 25 nowych piłek do tenisa. Piłki wybranej firmy sprzedawane są w opakowaniach po 3 sztuki albo po 4 sztuki. Ile opakowań każdego rodzaju powinien zamówić trener, aby mieć dokładnie 25 nowych piłek, i podaj wszystkie możliwości. Zapisz rozwiązanie. Ja proponuję to zrobić w formie takiej tabeli, tak, czyli zobacz, tutaj będziemy sobie w pionie dodawać 4 opakowania po 4 sztuki, tak, a tutaj będą opakowania, będziemy sobie dodawać po kolei w poziomie o opakowania po 3 sztuki, tak. Czyli zobacz, jak mamy, no i w środku będzie oczywiście suma tych liczb, tak, czyli zobacz, jak mamy 0 opakowań po 4 sztuki, no i 0 opakowań po 3 sztuki, no to oczywiście mamy 0 i tutaj zobacz dalej. Jak mamy jedno opakowanie po 3 sztuki, no to mamy 3 piłki, tak? Jak mamy dwa opakowania po 3 sztuki, to mamy 6 piłek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No aż dochodzimy do tej liczby 27, tak? I dalej nie ma sensu co liczyć, bo to jest w ogóle liczba już przekroczona, wykraczająca poza zakres, tak? No i zobacz, w drugiej takiej kombinacji, gdzie weźmiemy sobie jedno opakowanie po 4 sztuki, tak, no to już jak będziemy dodawać kolejno 3, tak, bo 4 plus 3 to 7, plus 3 to 10, plus 3 to 13 i tak dalej. Dojdziemy do takiego rozwiązania, gdzie będziemy mieli 25 równo. No i to jest właśnie taka odpowiedź, że kupimy jedno opakowanie po 4 sztuki i 7 opakowań po 3 sztuki, tak. No to zobacz, tak, no tutaj jakby ktoś próbował robić, pójść w tą stronę, tak. No to zobacz, będziemy dalej tak jechać, tak. Teraz bierzemy dwa opakowania, mamy 8, 11 i dodajemy 3 dalej. No myślę, że to już jest jasne. No i zobacz, drugą taką sytuację, w której uda nam się uzyskać 25, równe jest, gdy kupimy 4 opakowania po 4 sztuki, tak, stąd. I idziemy sobie, odczytujemy sobie liczbę z pionu. No jak kupimy 3 opakowania po 3 sztuki. No i to dalej trzeba zbadać, czy istnieje jakaś jeszcze możliwość. No i zobacz, to już jest 28, 27, więc te liczby jakby wykraczają poza nasz zakres, tak? Czyli będą takie odpowiedzi dwie.
I je trzeba było podać. No oczywiście, że to jest zadanie otwarte, no to piszemy jakąś odpowiedź pisemną. No ja proponuję taką, że istnieją dwie kombinacje, w których powinno być trener może zamówić dokładnie 25 nowych piłek. Pierwsza, gdy kupi 4 opakowania po 4 sztuki, tak, to jest to i 3 opakowania po 3 sztuki, tak, czyli tu i tu. Oraz druga, gdy kupi jedno opakowanie po 4 sztuki, tak, czyli to i 7 opakowań po 3 sztuki. Także myślę, że zadanie nie jest jakieś szczególnie trudne, wystarczyło pokombinować trochę. Można je rozwiązać oczywiście na multum innych sposobów. Mi było wygodniej to zrobić po prostu w tabeli, ty możesz po prostu zrobić to w jakiejś, nie wiem, rubryczce, czy po prostu nawet samemu no, policzyć sobie tak o po prostu, tylko trzeba znaleźć te dwie kombinacje. No jeśli takie rozwiązywanie zadań Ci się podoba, to ja oczywiście zapraszam na stronę, gdzie to zadanie też jest rozpisane. Zapraszam, zachęcam także do pozostawienia po sobie jakiegoś komentarza bądź udostępnienia tego filmu, a także o wspieranie Akademii. A my się widzimy w następnym zadaniu. Na razie, cześć.